Siemanko, z tej strony ja, czyli Rafalskyyy, witam was na moim kanale w kolejnym materiale i dzisiaj omówimy sobie mój prawie najnowszy zakup, mianowicie tego oto za mną przystojniaka, słuchajcie. Jest to Asus tuf Gaming G T pięćset dwa, naprawdę zacna, zacna obudowa i zapraszam was oczywiście na unboxing i recenzję. Obudowa jest sporych rozmiarów i przyjeżdża dobrze zabezpieczona. Pierwsze, co wpadło mi w oko po otwarciu tego wielkiego pudła, to instrukcja obsługi. Obudowa dodatkowo zabezpieczona jest plastikowym workiem ochronnym, a pod obudową znalazłem kartonowy boks z akcesoriami obudowy. Po rozpakowaniu tego bydlaka moim oczom ukazała się spora rysa na szklanym panelu. Od razu obmacałem resztę obudowy w poszukiwaniu ewentualnych dodatkowych uszkodzeń. Szybki demontaż panelu, co kocham w tej obudowie, i rzut okiem z bliska na tę drachę na folii. Front panel demontuje się podobnie jak boki, ale bez użycia przycisku. Jeśli chodzi o ciemną stronę mocy w tej obudowie, mamy tam trzy magnetyczne filtry antykurzowe, dodatkowo podklejone tasiemkami do panelu. Konstrukcja solidna, z dużą ilością dziurek, by wypuszczać lub wpuszczać powietrze maksymalnie jak się da, separując je od kurzu. Tłoczone napisy ciekawie komponują się z całością obudowy. Otwierając pudełko z akcesoriami, natrafimy na kartę gwarancyjną w dwudziestu dwóch językach, podpórkę pod kartę graficzną, magnetyczna konstrukcja z możliwością zastosowania w wielu płaszczyznach. U mnie świetnie zdała egzamin. Mocny magnes pozwala zamontować wspornik do boku obudowy i bez problemu wspiera duże karty graficzne. Mamy oczywiście zestaw śrubek montażowych, przejście do przycisku sterowania podświetleniem, który podłączyć trzeba do sterownika wentylatorów, którego nie ma w zestawie. No sterownik mogliby dorzucić, tego akurat nie przeboleję, bo dużo osób może nie mieć sterownika, może brać tą obudowę jako pierwszą obudowę, bo chce jakiś projekt fajny złożyć, także chociażby sterownik do tych wentylatorów mógłby być. Zestaw trytytek i rzep z logiem Asusa. Fajny zestaw startowy do cable managementu. Ramka do zamontowania karty graficznej wertykalnie i instrukcja obsługi, w której zawarte są największe tajemnice montażu, elementów obudowy, chłodzeń, wentylatorów czy dysków. Wykaz przewodów front panelu, który odpowiada na to, jakie gniazdo do czego służy i jakie podłączymy. I dodatkowo mamy listę elementów zestawu, więc można sprawdzić, czy na pewno wszystko dojechało w całości. Zabierając się za boczną część skrzyni, napotkamy sporo elementów, które wykorzystać można w różnoraki sposób. Ja zacząłem od demontażu ramki uniwersalnej poprzecznej, na której zamontować można albo chłodzenie, albo wentylatory, albo nawet i dyski twarde. Element ciekawy swojej konstrukcji, bo jest on zawieszony dodatkowo na takich jakby zawiasach, więc nawet po odkręceniu nie wypadnie nam bezwładnie z obudowy. Wiązka przewodów z panelu przedniego, czyli U S B-ki, przycisk włączania, przycisk resetu, przycisk sterowania oświetleniem, dodatkowo podświetlenie loga tuf Gaming. Miejsce na zasilacz dobrze przygotowane. Kawałek miękkiej, niegrubej gąbki jako separator między zasilaczem a blachą wewnętrzną. Gąbka dodatkowo w pewnym stopniu pewnie ma pochłaniać drgania z zasilacza.
Dodatkowa kaseta na dyski, w moim przypadku zbędna, bo mam już plan na układ elementów. Komora główna obudowy bardzo pojemna. Kołki montażowe płyty głównej już solidnie przykręcone, co w przypadku tańszych obudów rzadko się zdarza. Miejsca boczne i górne na wyprowadzenie przewodów wykończone gumowymi przepustkami. O dziwo dolne nie. Dolna taca montażowa na wentylatory przytwierdzona na dwie śrubki. Według mnie super rozwiązanie, ponieważ nie musimy obracać obudowy, by przytwierdzić elementy chłodzenia do szkieletu. Możemy zamontować na niej trzy śmigła sto dwadzieścia milimetrowe albo dwa sto czterdzieści milimetrowe. Na boku trzy twarde i solidne płyty czołgowe, do których możemy zamontować dyski. W moim przypadku znajdują się one w innym miejscu, a tu zainstaluję wentylatory sto dwadzieścia milimetrowe. Dół obudowy przez prawie pełną długość osłonięty kolejnym filtrem przeciwkurzowym, tym razem filtr niemagnetyczny, zainstalowany w solidnych plastikowych prowadnicach. Filtr we wzorze plastra miodu. Ciekawe, choć finalnie niewidoczne dla oka. Nogi skrzyni solidnie przytwierdzone i wykończone gumami antypoślizgowymi. Tył obudowy prezentuje się również ciekawie. Mamy kratki wylotowe powietrza z komory głównej, komory bocznej, oczywiście miejsce montażu zasilacza i wykręcane śledzie, dodatkowo zabezpieczone mini drzwiczkami na śruby kciukowe, co oczywiście na plus. Top obudowy rozpoczynamy od demontażu super rozwiązania, jakim są materiałowe uchwyty na rzep. Góra również dziurkowana i zabezpieczona magnetycznym filtrem kurzowym. Panel idealnie wpasowuje się w wycięcia, a dodatkowo magneczy-, magnetycznie przytwierdza się do szkieletu. Pod pokrywą kolejna taca montażowa na chłodnicę czy wentylatory, przykręcona również na dwie śrubki. Sami pewnie widzicie, ile jest tu możliwości montażu chłodzenia i na jak różne sposoby można utworzyć w tej obudowie przepustowość powietrza w celu zapewnienia niskich temperatur podzespołom w środku. Tacę można zamontować obustronnie, co pozwala nam na przykład na eksponowanie tylko wentylatorów i ukrycie chłodnicy. Magnesy górnej pokrywy są silne, ale bez przesady. Srebrne uszy przytwierdzone do szkieletu obudowy naprawdę solidne i dobrze przytwierdzone, więc nie trzeba martwić się o transportowanie peceta za pomocą tych materiałowych uchwytów. Denerwowało mnie na przykład w przenoszeniu obudowy właśnie Silentium P C, czy to właśnie mojej, czy, czy mojej kobiety. No na przykład w obudowie Asi front też jest szklany. U mnie akurat w tamtej obudowie jest meszowy, u Asi jest szklany, więc praktycznie jak nie złapiesz kompa, to gdzieś tam dotkniesz, odcisk zostawisz. No choćbyś musiałbyś się naprawdę bardzo postarać, żeby nigdzie nie zostawić odcisku, gdzie praktycznie połowa obudowy w przypadku Asi jest ze szkła, a w przypadku wykorzystania tego rozwiązania z uchwytami ten problem jest zażegnany. Front obudowy w dwóch trzecich jest przeszklony, a prawa strona poświęcona jest portom, przyciskom, firmowym napisom i podświetlonemu logu, który dodaje pazura efektowi wizualnemu. Obudowa jest świetna według mnie. Mamy Mamy panel boczny, mamy panel przedni, bardzo łatwe panele w demontażu, co zresztą na przebitkach pewnie będziecie to widzieć. Z tyłu Bardzo dużo miejsca do cable managementu, naprawdę świetnie jest to rozwiązane. Aktualnie najlepsza obudowa, jaką posiadałem. Miałem już kilka obudów, z wieloma miałem do czynienia też składając komputery. To jest jednak no dwie półki wyżej, bym powiedział, naprawdę dwie półki wyżej, naprawdę świetnie się w tym składało, właściwie przekładało podzespoły. I tak, no widzieliście pewnie na przebitce, że panel szklany przyjechał tak jakby troszkę draśnięty. Gdzieś tam szukałem, czy nie ma więcej jakichś defektów czy coś. Na szczęście folia ochronna zapewniła to, że ucierpiała tylko folia, szkło nie ma nawet ryski, także fajnie. No podejrzewam, że gdzieś tam podczas pakowania tej obudowy jakiś kamyczek wpadł albo jakiś element, nie wiem, plastikowy czy cokolwiek, no już ciężko mi powiedzieć. No folia została rozcięta, na szczęście tylko ona, więc obudowa w żadnym stopniu nie ucierpiała. Do czego bym się przyczepił, słuchajcie, to jest, jeżeli chodzi o front panel, przewód od gniazda typu C. Asus moglibyście no, zrobić dłuższy ten przewód, żeby on sięgał do każdej płyty głównej. W przypadku mojej płyty głównej wejście na ten przewód znajduje się na samym dole płyty głównej przy pinach U S B, no gdzie ten przewód jednak nie sięga. Zauważyłem, że w niektórych płytach głównych wejście te typu C jest na boku płyty głównej, gdzieś tam troszkę wyżej pod ramem czy coś, no to to fajnie się wtedy sprawdza, to bez problemu przewód sięgnie. Natomiast no, w moim przypadku musiałem odczepić z jednej trytytki i puścić przewód troszkę na dziko, bez, bez jakiejś tam bardziej estetycznej kwestii, ale sięgnął, finalnie sięgnął, także to działa. No i druga kwestia, do której się z chęcią przyczepię, no dajemy za obudowę sześćset złotych, a obudowa przyjeżdża i bez wentylatora, nawet jednego, i bez sterownika, słuchajcie. No tutaj, jeżeli chcecie łączyć wentylatory, jeżeli chcecie zrobić to fajnie, wizualnie e, i macie wentylatory tym bardziej R G B, e, no jednak bez sterownika własnego nie podchodź, bo nie podłączycie tego, tak? Chyba że macie naprawdę wiele, wiele slotów na płycie głównej i dodatkowo możecie łączyć szeregowo te wentylatory, to wtedy jeszcze jakoś to uciułacie. No ogólnie obudowa wyglądem przypomina troszkę według mnie czołg, no i z jakichś czołgowych blach jest zrobiona, bo naprawdę jest solidna. Tutaj jak dotykam tego metalu w obudowie, jest to naprawdę solidnie zrobione. E, podczas odkręcania, czy przykręcania, czy przekładania różnych elementów obudowy, no nic się nie uginało, nic się nie wykazywało tendencji do, do załamania, do przegięcia, do, do ułamania. Naprawdę jest to solidnie, solidnie wykonane. I co? To by było na tyle w tym materiale. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapeczki w górę, możesz napisać komentarz, jak podoba Ci się to, co zbudowałem. Kolejny materiał już niebawem, taki też bardziej gadżeciarski, też dotyczący mojego stanowiska i tego, co tu się zmieniło. Także zachęcam do śledzenia, zachęcam do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Na razie.